Witajcie, moi drodzy. Jak widzicie, w trochę innej scenerii niż zawsze, natomiast pojawił się pewien ważny dla mnie temat i postanowiłem dla Was w tych niecodziennych warunkach nagrać materiał na pewien konkretny temat. Temat, który myślę, że dla wielu osób będzie ważny i zachęcam Was również do tego, żebyście w komentarzach podzielili się swoją własną opinią na ten temat. Dostałem takie pytanie, czy można kogoś nazwać człowiekiem toksycznym? Czy ogólnie warto takie łatki przyklejać? Człowiek toksyczny, partner toksyczny, partnerka toksyczna? Czy raczej nie powinniśmy mówić o toksycznych zachowaniach? I powiem Wam szczerze, że kiedyś też tak myślałem, że lepiej mówić tylko i wyłącznie o toksycznych zachowaniach, że każdemu człowiekowi trzeba dać szansę, że nie można tak przypinać pewnych łatek. Natomiast po Waszych historiach, po Waszych komentarzach, po nie dziesiątkach, a setkach historii osób, z którymi pracuję na konsultacjach indywidualnych, doskonale wiem, że czasami zło trzeba po prostu nazwać złem, że nie można umniejszać skali pewnych zdarzeń, które są oczywiste, które są ewidentnie złe. Dlatego uważam, że oczywiście powinniśmy mówić o toksycznych zachowaniach, o toksycznym sposobie myślenia, o toksycznym sposobie traktowania partnerki, partnera, innych ludzi, ale też powinniśmy jasno mówić, że są wśród nas osoby toksyczne. Osoby, które naszym kosztem żyją w taki lekki sposób, które przez to, że mają kontrolę nad naszymi emocjami, często wpędzają nas w poczucie winy, w jakiś dyskomfort emocjonalny, często wywierają na nas taką emocjonalną presję, to są osoby, które żerują na naszych emocjach i takie osoby śmiało możemy określić osobami toksycznymi. Jestem tego pewien, że czasami po prostu zło trzeba nazwać złem i nie można umniejszać tej skali. I co jest ważne, osoby, które do mnie trafiają, osoby, które same o sobie mówią, jestem mężczyzną toksycznym, jestem kobietą toksyczną, jestem człowiekiem toksycznym, ale chcę się zmienić. Dla tych osób ta łatka również jest ważna. Zobaczcie, że w przypadku alkoholików, którzy pracują na sesjach AA, te osoby muszą zaakceptować to, że są tymi alkoholikami, bo tylko wtedy rozpoczyna się ich proces zmiany. Wielu moich klientów, którzy właśnie przychodzą do mnie, żeby coś ze swoimi zachowaniami zrobić, żeby zmienić swoje życie, bo uważają, że są taką toksyczną osobą, to są właśnie osoby, które bezpośrednio mówią o tym, że im jest potrzebne to, żeby się z tym zmierzyć, żeby to zaakceptować, żeby zrozumieć, że nie tylko zachowują się w sposób toksyczny, ale też myślą w sposób toksyczny. Mają toksyczne wzorce, mają często trudną przeszłość, ale to wszystko składa się na to, że są toksycznymi osobami. I ta łatka dla wielu moich klientów jest potrzebna, ponieważ kiedy oni ją od siebie odrywają, czasami na chwilę, czasami pracują nad tym, żeby ją oderwać, ona potem znowu się przyklei, oderwać, aż w końcu mogą się z tym uporać, to dla nich ta łatka również jest potrzebna, ponieważ kiedy zakończą to swoje toksyczne życie, zmienią je, i zaczną żyć w trochę inny sposób, wtedy mają taką ogromną radość z tego, satysfakcję, że zmienili swoje życie, że już nie są tymi toksycznymi osobami. Wielu takich moich klientów, którzy wytrwali, którzy zmienili nie tylko swoje zachowanie, ale całe swoje życie, bo dużo łatwiej jest zmienić pewne zachowania, które się w szczególnych momentach pojawiają, natomiast dużo trudniej zrobić taką głębszą zmianę. I te osoby korzystają świadomie z tej łatki osoby toksycznej, człowieka toksycznego, partnera toksycznego, partnerki toksycznej, bo oni wiedzą, że jeżeli to najpierw zauważą, przyznają się do tego, to już będzie ogromny sukces w ich przypadku, bo są to osoby, które przez wiele lat nie dostrzegały swoich problemów. Natomiast kiedy uświadomiły sobie, że są takimi toksycznymi ludźmi, to wtedy tak naprawdę zaczął ich się taki proces zmiany. I dlatego uważam, że te osoby potrzebują tej łatki. I my również jej potrzebujemy, bo jest jeszcze jedna kwestia. Jeżeli mówimy tylko o tym, że nie ma toksycznych ludzi, a są tylko i wyłącznie toksyczne zachowania, to zobaczcie, że wiele osób łudzi się taką bardzo, ale to bardzo złudną nadzieją. Takie osoby żyją tą nadzieją, no skoro ludzie nie są toksyczni i tylko toksyczne są zachowania, to ja jeszcze trochę poczekam, trochę się postaram, trochę pożyję w tym trudnym, wyniszczającym psychicznie związku i ta osoba się zmieni, bo przecież chodzi tylko i wyłącznie o toksyczne zachowania. No właśnie nie chodzi. Chodzi o to, że jeżeli przypniemy komuś łatkę toksycznego partnera, toksycznej partnerki, ogólnie toksycznego człowieka, to dużo łatwiej się nam uwolnić od takiej osoby i dla osób, które tkwią w pułapce takiego toksycznego związku, bardzo potrzebna jest taka sytuacja, kiedy widzą, z kim mają do czynienia. Kiedy już nie łudzą się tą nadzieją, kiedy nie żyją tym, że przecież chodzi tylko i wyłącznie o zachowania i jeżeli ta osoba mnie kocha, jeżeli jej zależy, jeżeli ja się trochę bardziej postaram, to na pewno zmienić te swoje zachowania. I to są osoby, które do mnie trafiają, które żyją w takim związku 5, 10, 15, a nawet 20 lat. Z takimi osobami też pracuję, które żyją taką złudną nadzieją, bo przecież mówimy tylko o toksycznych zachowaniach, bo przecież takie zachowania można zmienić. Wystarczy jeszcze poczekać, jeszcze dać więcej z siebie, jeszcze mocniej próbować kochać za dwoje i to nigdy nie działa w taki sposób. Natomiast w wielu przypadkach, kiedy widzimy, z kim mamy do czynienia, kiedy wiemy, że tym naszym partnerem czy naszą partnerką jest osoba toksyczna i wtedy podejmiemy takie drastyczne działania, czyli odejdziemy od tej osoby, to będzie taki kubeł zimnej wody dla tej osoby i oczywiście większość tych toksycznych osób zupełnie się nie będzie chciało zmienić. Natomiast do mnie trafiają również osoby, na które wylał się taki kubeł zimnej wody, które ktoś im bardzo bliski, choć tego nawet nie wiedzieli, że jest to tak bliska osoba, To ten ktoś wylał im ten kubeł zimnej wody, powiedział: to koniec, stop, jesteś osobą toksyczną. I ta osoba doznała takiego momentu przebudzenia. To jest bardzo wyjątkowa sytuacja, kiedy trafiają do mnie takie osoby, które właśnie doświadczyły tego momentu przebudzenia, które straciły coś, czego nie doceniały, jak to miały, czyli związek, relacja, rodzina, dom, po prostu spokojne życie, którego zupełnie nie doceniali, robili co chcieli wedle swojego toksycznego wzorca. Natomiast w pewnym momencie, jak ta partnerka czy partner powiedział: stop, dość, to jest koniec, ja już nie wytrzymam z tobą w takim toksycznym związku, ty jesteś po prostu taką toksyczną osobą, to taka osoba pierwszy raz w życiu często dostaje ten kubeł zimnej wody, który naprawdę robi na tej osobie jakieś wrażenie i taka osoba mówi: no rzeczywiście, straciłem coś, straciłem kogoś, na kim bardzo mi zależało. I nie widziałem tego wcześniej, widzę to teraz, jak to tracę. I to są osoby, które pracują ze mną po to właśnie, żeby się zmienić. Może niekoniecznie łudzą się taką nadzieją, że w każdej sytuacji mogą odzyskać tą osobę, bo czasami jest tak, że pociąg po prostu już odjechał. Natomiast czasami w takich toksycznych relacjach mamy jeszcze do czynienia z jakimiś wspólnymi zobowiązaniami, są jeszcze często dzieci, a więc jakoś dla tych innych osób można również się zmienić. Natomiast ten kubeł zimnej wody dla osób toksycznych jest często bardzo pomocny. Jest to często taki moment definiujący ich resztę życia, ponieważ mają szansę w końcu dostrzec to, co robią dla swoich bliskich i dla samych siebie, chociaż żyją w tych swoich toksycznych, bardzo wygodnych dla nich wzorcach, schematach, sposobach zachowania, sposobach myślenia. Natomiast kubeł zimnej wody i ta toksyczna łatka jest im potrzebna. I dlatego mówię wam o tym, że nie chodzi tylko o pokazywanie toksycznych zachowań. To jest oczywiście ważne, ale chodzi też o to, żeby jeszcze raz to podkreślę, pokazać, że zło jest złem, że wyniszczanie kogoś fizycznie, psychicznie, emocjonalnie jest złe. I kto w taki sposób podchodzi do bliskiej sobie osoby, a nawet do dalszych osób z innych relacji, to w pewnym momencie może ta osoba sobie uświadomić, że jest toksycznym człowiekiem i dla wielu z tych osób nie będzie to żadna motywacja do zmiany. Te osoby tak sobie to wytłumaczą, że i tak zawsze będą wchodzić w tą rolę ofiary, to one są poszkodowane. Natomiast wiele osób, które dostanie taką łatkę toksycznego człowieka, dostanie ten kubeł zimnej wody, o którym wam mówiłem, to są osoby, które podejmą chociaż próbę tego, żeby się zmienić. Nie każdej z tych osób się uda, natomiast każda z tych osób chociaż będzie miała szansę zobaczyć, co tak naprawdę robi w tym swoim życiu. Dlatego moim zdaniem naprawdę warto mówić o toksycznych zachowaniach, ale warto też wskazywać po prostu toksyczne osoby, które nie tylko zachowują się w toksyczny sposób, ale też tak myślą, mają takie wzorce zachowania W pewien sposób też próbują sprawić, żeby inne osoby wokół nich też przejęły te toksyczne wzorce. A więc to nie chodzi tylko o toksyczne zachowania. To chodzi o to, że te osoby są toksyczne. Nie mówię o tym, że one nie mogą się zmienić. Oczywiście, że mogą. To jest trudne, mogą się zmienić. Natomiast nie każda z toksycznych osób będzie chciała się zmienić. Natomiast kiedy my zobaczymy, że mamy do czynienia z taką toksyczną osobą, to może my w końcu uświadomimy sobie, że musimy się uwolnić od tej osoby, bo ta osoba się nie zmieni. Nie możemy żyć tylko i wyłącznie tą złudną nadzieją. A więc moim zdaniem nazywajmy zło złem, nie bójmy się tego, nie ulegajmy tej poprawności językowej, poprawności politycznej, żeby nie oceniać pewnych osób. Te złe, definitywnie złe zachowania, z którymi spotykamy się w wielu sytuacjach, o których mi piszecie, o których piszecie w komentarzach, o których rozmawiamy na naszych indywidualnych konsultacjach, to są sytuacje, w których widać ewidentnie krzywdę drugiego człowieka. I dlatego nie boję się tego powiedzieć, że są wśród nas osoby toksyczne i chciałem poznać również wasze zdanie. Jak wy myślicie? Czy warto przyklejać takie łatki do osób i powiedzieć, jesteś człowiekiem toksycznym? Czy mamy do tego prawo? Czy raczej powinniśmy tylko i wyłącznie mówić o toksycznych zachowaniach? Bardzo mnie ciekawi, co wy powiecie na ten temat i mam nadzieję, że takie materiały, które nagrywam w takich niecodziennych warunkach, również będą dla was pomocne, będą ważne. Jak widzicie, ten temat jest dla mnie bardzo istotny, dlatego bez względu na to, że nie mogę nagrać w standardowych warunkach dla was, w takiej jakości jak zawsze, to nagrywam po to, żebyście wiedzieli, że ten temat jest ważny, że żyję tym tematem, że chcę się z wami nim podzielić i że chcę poznać również waszą opinię, bo to wy bardzo często spotykacie się z tymi toksycznymi osobami i to wy macie prawo pokazać to swoje zdanie. Bo często osoby, które ulegają tej poprawności językowej, poprawności politycznej, to są osoby, które nigdy w życiu nie doświadczyły tego, jak to jest żyć z osobą toksyczną, jak to jest być pod wpływem toksycznych manipulacji. Natomiast wy bardzo często tego doświadczyliście, dlatego moim zdaniem macie ogromne prawo, żeby się wypowiedzieć w tym temacie. A więc zachęcam was do komentarzy, podzielcie się swoją opinią i pokażcie to swoje stanowisko. Nazwijcie wprost to, co leży wam na sercu. Pokażcie, że zło warto nazywać złem.